Kolejny Mercedes S L, tym razem wersja <clears throat> z kierownicą po prawej stronie, Anglik. Jeszcze dobrze nie wyjechał tamten poprzedni, jeszcze poprzedni, a już kolejna robota. Standard, spalony moduł. Trochę słońce tutaj świeci. Ciężko będzie coś zobaczyć, ale może się, może się uda bez wyciągania. Widać, tu jest okopcony. Może nie za mocno, ale już się tu coś zaczyna dziać. Te piny, które tutaj też są, też są trochę zjarane. Samochód gdzieś przestał ponad rok czasu podobno u jakiegoś mechanika. E, częściowo zdekompletowany, częściowo ja go już rozebrałem, także ściągam ten boczek, wymontowuję moduł, zobaczymy, w jakim on jest stanie, ale i tak to się nie obejdzie bez przeróbki instalacji. Także rozbieram. Mimo tego, że to jest wersja angielska, moduł też jest po prawej stronie, tak jak w wersji na naszą, na nasz róg prawostronny, czyli wszystko będzie podobnie, nic nowego tu raczej mnie nie spotka. Miałem dziś nakręcony film z przeróbki instalacji tamtego S L-a Anglika. Eee, niestety on już jest poskładany, znaczy stety, niestety gdzieś mi wcięło ten film. Eee, chwila. Jest już poskładany, instalacja jest przerobiona, klemy szybko złączki pozakładane, całość już jest złożona, wszystkie, wszystkie dywaniki, nie dywaniki, ale pokażę Wam, jak wyglądał ten moduł już. Można to stwierdzić po tym, że on z góry jest okopcony, w większości przypadków jest okopcony z góry. To jest dokładnie ten sam moduł, który był na samochodzie. Eee, tak wygląda w środku. Tak wygląda tutaj w środku. Zaraz wyjdę na zewnątrz. Wypadł mi kondensator, który tutaj był. Gdzie jakoś go tu muszę ułożyć do słońca. O, tak to wygląda. Kurwa. O, tak będzie dobrze. Wypadł mi tu kondensator. Tu jest widać dziura wyjarana, potężna. Czyli ten samochód już się palił. Tyle tylko, że na razie skończyło się na pożarze w samym sterowniku w B S N-ie. Sterownik został wyrzucony, ominięty. Samochód działa.
Samochód działa. Składam teraz te wszystkie plastiki, które zostały do mnie przywiezione. Samochód został tutaj przez jakiegoś mechanika rozkompletowany, ale, ale wszystko jest, jest, jest w miarę kompletny, porozkręcany, pali, jeździ. Trochę zapyziały, bo długo stał, ale to już nie moja sprawa, także ja ten tył składam i niech się klient cieszy fajnym samochodem. A więc już po programowaniu i zgraniu wszystkich modułów ze sobą mogę pokazać, co tu się wyprawia. Kurwa, nie, nie przestawię się na prawo, na kierownicę z prawej strony. Także uruchamiamy samochód. Mamy jakiś komunikat, ale to podświetlenie tablicy rejestracyjnej, nic nieznaczący. Nie ma żadnych komunikatów na temat akumulatora. Usterka, usterka rozwiązana. Dla świętego spokoju wyciągnę jeszcze raz. Samochód pali. Nic się nie świeci. No i kolejny S L wyrusza w szeroką drogę. Tak, tak więc wszystko działa. A tam w kolejce, tam w kolejce czeka już następny.